Siema, dzisiaj robimy opening dwóch epickich kluczyków na Craft Cube na SSMP. No i co, zobaczymy, co nam dropnie. Jestem tutaj dzisiaj z Gabrysiem i otwieramy.
Siema.
Zwierzak robocik! O tak.
O kurde, chłopie! Zwierzak ci dropnął?
Tak, robocik. Otrzymasz następujące bonusy. Stały efekt odporności na ogień. Podwaja drop surowców oraz farm.
Dobra, nie sprzedawaj go, tylko idź na tą eventówkę.
I banknot o wartości 15 tysięcy! O Boże!
No i czemu?
Dobra. Chłopie, mam dwa mega dobre dropiki, nie? Widzowie, to jest mega dobry drop, tak szczerze. Gabi otwierał wcześniej swój kluczyk, ale ja postanowiłem, że nie będziemy mówić, po prostu że dzisiaj pokażę wam tylko moje klucze, więc co? To byłoby na tyle. Trzymajcie się.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć.
Czekaj, czekajcie, widzowie,
Co?
bo ten pet robocik jest za 5000. A ja trafiłem trochę lepsze rzeczy, bo ja trafiłem te zmianki za 150, za 200 tysięcy.
O, to git. Nawet nie wiedziałem, że to tyle kosztuje, ale fajnie, Petrobocik mi się przyda, tak szczerze. I ja go użyję.
No używaj go, ale potem go sprzedaj pewnie. Znaczy, bo on mało jest warty, to nawet nie musisz go sprzedawać.
No dobra, to nara widzowie, cześć!